Czynności przedstawione w tym filmie są wykonywane w kontrolowanych warunkach. Pod żadnym pozorem nie należy ich powtarzać. Opanowanie sztuk walk, znakomite panowanie nad bronią, a nawet ekstremalne sceny kaskaderskie. Keanu Reeves, aby wcielić się w postać Johna Wicka, musi trenować jak profesjonalista. Wiemy, że do pierwszych trzech części filmu przygotowywał się od 3 do 8 miesięcy, ale jakie granice musiał przełamać, aby przygotować się do części czwartej? Tego dnia przez kolejne 24 godziny przetestuję na sobie jego cały okres przygotowawczy. Ostatni odcinek serii Jem i trenuje jak przyjął się bardzo dobrze, dobiliśmy ponad 12 tysięcy polubień, więc jeżeli tutaj dobijemy 10 tysięcy polubień, od razu na kanale pojawi się kolejny odcinek serii, więc tym bardziej napisz mi w komentarzu, kogo dzień jedzenia i treningu miałbym zrobić. Do kolejnych odcinków będę brał twoje propozycje, no i zostaw suba na kanale, ponieważ zbliżamy się małymi krokami do 700 tysięcy subskrypcji na kanale. Jest to potężna liczba. Już nie wspomnę, że do miliona coraz bliżej. A teraz dam ci mały spoiler, że już jeden odcinek czeka na ciebie serii Jem i trenuje jak, więc twoja aktywność pod tym odcinkiem decyduje, kiedy on się pojawi. Tak więc siemano wiara, it's your Chef. Dzisiaj lecimy sobie z kolejnym odcinkiem serii Jem i trenuje jak i dzisiaj widzisz, lecimy sobie z dniem Johna Wicka, a tak dokładnie to aktora Keanu Reeves? Keanu Reeves? Jak wymawia się dokładnie jego?
Keanu Reeves.
Keanu Reeves. Tak więc dzisiaj dzień jedzenia i treningu jak Pierwsze co robimy, to musimy napić się wody i wyczyścić obiektyw, ziomek, jest trochę tutaj brudno.
Keanu Reeves.
Bierzemy sobie szklankę wody, ponieważ wyczytałem, że on dba o odpowiednie nawodnienie. W ogóle on jak na swój wiek ma bardzo taką młodą twarz i młodą cerę i podobno właśnie dużą zasługą jest tego, że pije dużo wody w ciągu dnia i to go nawadnia i tak dalej. Fakt faktem, on na swój wiek ma naprawdę bardzo dobrą formę. Ciężko określić po budowie ciała, ale patrząc na jego sprawność, czy podczas akcji filmów, czy po prostu nagrań od kuchni, naprawdę jest sprawny. Dzisiaj sobie zrobimy dwa treningi i pójdziemy sobie na strzelnicę postrzelać, więc człowieku, oglądaj ten odcinek do końca, bo będzie naprawdę grubo. Tak więc dzień celebrujemy szklanką wody. Dawaj koniecznie znać, kogo dzień jedzenia i treningu mam otworzyć w kolejnym odcinku. Za mną widzisz wszystkie składniki, które wczoraj kupiłem na ten odcinek. Zaraz sobie podliczymy, ile finalnie wyjdzie za taki dzień diety.
Keanu Reeves.
Summa summarum, jego dieta jest bardzo zdrowa. On unika przede wszystkim jedzenia rzeczy przetworzonych, nie je fast foodów. Jego dieta opiera się na po prostu zdrowym jedzeniu. Je małe posiłki, które są częste i unika sodu oraz soli, więc to może są jakieś jego tajniki do uzyskania wiecznie młodego wyglądu. On ma 1,86 m, czyli praktycznie jest mojego wzrostu, ale jest szczuplejszy, ponieważ waży tam około 70 chyba 8 kg. No ja mam 83, więc troszeczkę więcej. Podliczymy sobie też na końcu, ile było kalorii całego dnia. Zobacz, co się dzieje za oknem. 2 dni temu było przestawienie czasu na letni, a patrz, co jest za oknem. Normalnie pada śnieg i jest po prostu grubo, a ja chciałem sobie dzisiaj właśnie wyjść na zewnątrz, poćwiczyć. Tam na tym manekinie pobić go jako trening, więc zrobimy sobie dzisiaj ekstremalny trening w śniegu. Znaczy nie masz takiego ekstremalnego śniegu, ale jest biało. Dopijam swoją szklankę wody i zaczynam przed pierwszym posiłkiem. Lecimy sobie pomedytować. Nigdy tego nie robiłem, więc po prostu tak wychilluję. Wychilluję, zbiorę myśli na cały odcinek, żeby dobrze wszedł. Zostaw łapkę w górę właśnie teraz. Czy ty słyszałeś to, co ja pomyślałem?
Medytacja to praktyka umysłowa, która ma na celu wprowadzenie w stan skupienia i wyciszenia umysłu. Podczas medytacji skupiamy się na oddechu lub innej formie koncentracji, aby zredukować szumy myślowe i osiągnąć stan spokoju i równowagi. Medytacja ma pozytywny wpływ na zdrowie fizyczne i psychiczne, a regularna praktyka może prowadzić do zwiększonej samoświadomości i harmonii wewnętrznej. Po medytacji lecimy z pierwszym posiłkiem. Mamy tutaj 50 gramów płatków owsianych, które dodaję do już gotującej się wody. I to będzie taka mini owsianka z dodatkiem borówek. 150 gramów borówek, żeby zrobił się z tego taki wywar. I sobie pomalutku tutaj mieszam. Więc gdy tutaj owsianka już nam dochodzi, możemy sobie już ją wyłączyć, ona sama nam zgęstnieje. To tutaj się robią dwa jajeczka pod patelnią, dałem trochę wody, dałem przykrycie, żeby się uparowały. To jest taki fajny patent, który ostatnio stosuję, żeby te jajka zrobić bez przewracania. No i tu mamy pomidora i ogórka jako źródło warzyw, ponieważ na każdy posiłek Keanu Reeves musi jeść warzywa. Często te warzywa dodaję do posiłku, praktycznie w każdym posiłku są te warzywa, więc ja również je dodaję. W ogóle zwała dla mnie, bo wczoraj kupiłem 5 malinowych pomidorów i zapłaciłem za nie 22 zł. Nie wiem, te ceny są po prostu jakieś posrane. Żeby ostatnio jeść dużo warzyw, to musisz wydawać więcej siana niż byś, nie wiem, kupował mięso. Dobra, można wyłączyć i patrz. Jajeczka zrobione bez przewracania. To jest sztos. Kolejna szklanka wody. Miseczka, owsianka. Tak więc lecimy z pierwszym posiłeczkiem. Mamy tutaj tą owsiankę z borówkami, można to nazwać po amerykańsku, jakby to było blueberries oatmeal. Dwa jajka, mamy tutaj ogóreczka, pomidora, szklana wody, żeby uzupełniać wodę. Makro tego posiłku już Ci mówię, jak to wygląda. 21,5 grama białka, 15 tłuszczu i 54,5 gramów węglowodanów. Czyli mamy tutaj ponad 400 kalorii. Według mnie fajnie zbilansowany ten posiłek. Cenowo wychodzi to plus minus 10 zł. Wszystko za sprawą warzyw. Tak czy siak ten posiłek nie wychodzi jakoś mega drogo, a wartości niesie ze sobą całkiem sporo. Zobaczymy, jak smakuje taka owsianka. Sobie ją wymieszam, jeszcze jest gorąca, patrz. I ja pitole, jak paruje. Jałowa trochę. Nie użyliśmy ani słodzika, ani cukru, ani soli, nic. Po prostu wszystko jest takie, jak natura dała. Borówki trochę podkręcają tą słodycz, więc nie jest aż tak źle. Nie jest to zwykła owsianka na wodzie. Przy trzecim spróbowaniu nawet zaczyna to smakować. Keanu, przygotowując się do roli Johna Wicka, odbywał dwa treningi dziennie i ten pierwszy nawiązywał do sztuk walk. Ja akurat zdecydowałem się na trening bokserski. Rozgrzewka trwała 5 minut i przez minutę wykonywałem każde ćwiczenie. Była to imitacja skakanki, bieg w miejscu, przysiady, skręty tułowia oraz pompki. Dalsza część treningu polegała na walce z cieniem, robiłem naprzemiennie zwykłe ciosy oraz próbowałem różne kombinacje.
Hit the ground then it go off, yeah. I can't take no loss, yeah. I don't even know what it costs, yeah. I hit the ground then it go off, yeah. Hit the Ground and it go off, yeah, run it, run it, ooh. I really feel it's my time, think it's my year, yeah. I really feel it's my time, think it's my year, yeah. I really feel it's my time, think it's my
Ostatnią częścią treningu było wyciszenie, tak zwany cool down. Zrobiłem lekkie rozciąganie mięśni oraz totalne wyciszenie organizmu po treningu. Po treningu przyszła pora na kolejny posiłeczek. Będzie to posiłek potreningowy i przed wyjściem na strzelnicę. Zaczynam od przygotowania ryżu. Ryż sobie wstawiam do wody. Następnie zaczynam oprzyrządzać kurczaka. Oczywiście kurczaka robię bez dodatku przypraw, tylko sauté taki zwykły jak jest, bez dodatku soli, pieprzu, po prostu wpada na grilla. W tym posiłku znowu mamy świeże warzywa, będzie to pomidor oraz papryka. Tak się prezentuje finalnie ten cały posiłeczek. Objętościowo mamy tutaj naprawdę sporą porcję. Oczywiście jest szklana wody. Ten plasterek cytryny będzie mi dzisiaj towarzyszył <laughs> cały dzień, cześć. Jestem z Poznania, oszczędny. Cenowo ten posiłek wyszedł około 11 zł, 600 kalorii, ponad 600 kalorii, ponad 55 gramów białka, blisko 95 gramów węglowodanów, więc tu już jest sporo. Tu już jest sporo białka. Troszeczkę wyrównała nam się tutaj pula białka z pierwszego posiłku, ponieważ tam było ledwo ponad 20 gramów. Teraz trzeba spadać, bo trzeba postrzelać, ziomek. Przypominam ci, napisz w komentarzu, kogo dzień mam zrobić jako kolejny, będę się z ciebie słuchał i odtworzymy jakiś dzień, który ty chcesz. Bombi, wiem, że mam zrobić dzień jedzenia jak Ronnie Coleman i pamiętam o tym i na pewno to będzie już niedługo, mam nadzieję. <laughs> Dobra, więc jesteśmy już pod strzelnicą, jestem ciekaw, jak to pójdzie. Spróbujemy sobie odtworzyć takie typowe bronie, które były w filmie John Wick. Pistolet, shotguna, karabin maszynowy. Nie wiem w ogóle, jak broń będzie dostępna, szczerze mówiąc pierwszy raz jestem w tym miejscu. Raz tylko byłem na strzelnicy, ale strzelałem tylko pistoletem. I zobaczymy, jak się sprawdzę jako John Wick. Come on, bro! Kiedy weszliśmy na strzelnicę, poczułem wyjątkowy klimat tego miejsca. Wszystko było w troszeczkę takim oldschoolowym stylu. Trzy podstawowe bronie, które tam będą. Pistolet, strzelba oraz polski kałasznikow. Wzięliśmy sobie najbardziej taki podstawowy CZ-kę, żeby po prostu mieć takie pierwsze zapoznanie, a później będziemy szli coraz wyżej. Oczywiście pamiętając o bezpieczeństwie, zakupiliśmy słuchawki oraz ochronne okulary. No i zdecydowanie podobało mi się to, że mogliśmy sami naładować magazynki. Później zapoznaliśmy się z zasadami bezpieczeństwa oraz dostaliśmy krótki instruktaż, jak posługiwać się każdą z
Wyniki. Wszystkie weszły ładnie, pięknie. Tutaj tylko jeden uciekł poza tarczę. Trafione okolice serca. Spróbujemy jeszcze raz spróbować bardziej wyrównać. Stop, rozładuj. I musisz zmienić rejon celowania. Celuj gdzieś tutaj.
Bardziej tutaj.
Już widzisz, było lepiej. Już zobacz, już zacząłeś tutaj.
Już poszło bardziej. Przy tej broni bardzo ciężko było znaleźć odpowiednią pozycję i przez to dużo ciężej się z niej celowało. O kurczę, tu już jest moc.
Tu już była moc, to już była taka moc, że ja nie mogę. Pierwszy strzał, to różnica między tym pistoletem a tym to jest kolosalna. Jest dużo większy respekt. Też musisz ustabilizować pozycję, żeby dobrze wymierzyć, więc to naprawdę ciekawe doświadczenie. Jeżeli nie byłeś nigdy na strzelnicy, jesteś pełnoletni, musisz to spróbować.
I do środka. Również do środka. Gotowe. Ładuj. Ognia! Ładuj! Ognia! Dawaj, dawaj go! Kill him go! Dawaj go! Okej.
Tu już naprawdę była moc.
Fajnie.
No.
No i bardzo ładnie widzisz, wszystko trafiłeś, elegancko. To są trafienia, nie?
No to super.
Bo to jest śrub. To możesz sobie to wziąć, jakbyś nie mógł zasnąć, to jest łapacz snów. Możesz liczyć punkty wtedy.
Okej, <laughs> dziękuję bardzo.
Dobra, z mojej strony to wszystko, chłopaki.
Dziękujemy bardzo za prowadzenie.
Zapraszamy ponownie.
Dziękujemy.
Cześć.
Krótkie podsumowanie, jeżeli chodzi o samą broń krótką, to ten ostrzał faktycznie porównując do reszty kalibru był mniejszy, ale jak już podchodziliśmy do polskiej wersji AK, nie pamiętam jak nazywała się, Talizman chyba, nawet nie tyle co emocjonujący był strzał, tylko całe ułożenie się, że trzeba było tą nogę mieć prostą, zaprzeć się, cała ta pozycja sprawiała, że ten strzał był już bardziej taki ekstremalny, a shotgun to w ogóle, nie? Normalnie musiałeś trzymać. Od razu sprawdzamy sobie strzelnicę w VR-ze. Let's ready to the Rambo! Te same bronie, które używaliśmy na strzelnicy, zobaczymy, jaka jest różnica. Są plotki właśnie, że granie na VR-ze, oczywiście oprócz tego odrzutu i tak dalej, jest bardzo realistyczne co do prawdziwej strzelnicy, więc zaraz sobie sprawdzimy takie szybkie porównanie. Tylko właśnie nie wiem, czy mam być przodem, czy tyłem. Widziałem jakieś komentarze, że lepiej, żeby perspektywa była z tyłu, a nie z przodu, więc spróbujemy dzisiaj perspektywę z tyłu, tak jakby była to rzeczywistość. Round one, fight. Tam chyba była CZ. Jest! Ty, jest, taki sam. Zajebiście. No realistycznie wygląda to. Okej, tu mam magazynek, cyk. Więc mam przygotowane trzy, które znajdowały się na strzelnicy. Najpierw z odległości 5 metrów. Magazynek jest pusty, więc jeszcze raz cyk, cyk, naładowane i celujemy. Teraz z tej odległości również. Tu sobie przeładowujemy tutaj. Trzymamy go też, o. Tutaj trzeba pozycję właśnie przykminić, żeby pasowała. Spróbujemy w głowę? Nie, spróbujemy w głowę. Zobaczymy sobie z bliska. Udało się większość w środek. Resetujemy. Teraz dajemy sobie na większą odległość. Łatwiejsze celowanie. Okej, przeładuj. I boom. Wszystko w środek, bardzo fajnie. W dalekiej odległości damy sobie na 20 metrów. Tym razem schodziły nam troszeczkę wyżej. Dużo w środek, ale wszystko mieściliśmy w obrębie postaci, więc nie jest źle. Bierzemy więcej amunicji. Mamy 8 na 8.
Krótkie podsumowanie strzelnicy prawdziwej a VR-owej, no to na pewno odrzut broni nie jest tak realistyczny jak w prawdziwym świecie, ponieważ tam masz naprawdę odrzut, który odczuwasz, jest naprawdę bardzo mocny. A na tej wirtualnej strzelnicy fakt faktem można poćwiczyć sobie celność. Wiadomo, że też ciężar broni nie jest odpowiedni z tym realistycznym, ale ogólnie utrzymywanie rąk przed siebie, panowanie nad oddechem, celność jest naprawdę bardzo realistycznie i też faktycznie ta fizjonomia strzału, przekładania broni, to wszystko jest tak, jak jest w prawdziwym życiu. Jeżeli masz takiego VR-a, to możesz sobie tutaj na strzelnicy poćwiczyć tą celność i tak dalej i z każdego pójścia kolejnego polepszyć swoje skillsy odnośnie właśnie celowania i tak dalej, ale musisz jednak przeżyć ten taki odrzut, którego po prostu w grze nie zastąpisz. Jest to na pewno bardzo fajna forma uzupełnienia trenowania celności i na pewno możesz oszczędzić troszeczkę siana, bo między sesjami na strzelnicy możesz sobie poćwiczyć celność na VR-ze i według mnie będzie ci szło coraz lepiej, więc łącząc te dwie rzeczy jesteś w stanie praktykować to i być coraz lepszym. Dobra, przyszła pora zrobić trening naszego bohatera odcinka. Znalazłem sesję na YouTubie z gościem, który tytułuje się, że jest trenerem celebrytów. Keanu Reeves korzystał z jego usług i on tutaj przedstawia plan, który wykonywał właśnie do filmu Johna Wicka. Mamy 6 ćwiczeń tutaj, 6 ćwiczeń przedstawionych. Zrobiłem sobie już wstępną rozgrzewkę, bo pamiętaj, że przed każdą aktywnością musi się dobrze rozgrzać. Czyli tą nogą, którą robił wykrok, tak samo podnosił hantel. Jest to na zasadzie takiej, że stoję sobie w pozycji, cyk i czuję, jak brzuch naprawdę się bardzo dobrze, mocno stabilizuje, czyli nie chodzi tutaj o ciężar, a o aktywizowanie tego mediatora, jakim jest brzuch. Weźmiemy sobie taki hantel już troszeczkę większy, tu jest tak i robimy wycisk. Więc lecimy sobie z kolejnym ćwiczeniem. Do tego ćwiczenia potrzebujemy gumę oporową. Ja używam sobie gumy od KFD, więc jeżeli chcesz skorzystać z kodu na sklepie na KFD, wpisz kod IIFYM, oddaję Ci rabacik przy zamówieniu. I między innymi masz zestaw takich gum oporowych. Jak widzisz, zadyszka jest, czyli ten trening z pozoru wydaje się mega łatwy, mega prosty, ale jest lekkim wyzwaniem. Wykrok do tyłu z jednoczesnym przyciągnięciem gumy do siebie. Raz, dwa, raz. Trzymamy ręce u góry i robimy przysiad. 20 przysiadów z TRX-ami. Przedostatnie ćwiczenie. Lecimy sobie z plankiem na piłce, tylko troszeczkę w nietypowy sposób, ponieważ wbijamy przedramiona w piłkę, trzymamy pozycję planka i w każdą stronę raz, dwa, trzy, cztery, 5 i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do prawej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do lewej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale pali. Powiem Ci, że taki plank wbrew pozorom jest dużo lepszy niż statyczna pozycja z racji tego, że mięśnie głębokie lubią zmianę płaszczyzny. Jeżeli trzymasz to w jednej linii przez nawet, nie wiem, 5 minut, 10, bo może masz tak mocny brzuch, to wbrew pozorom takie ruszanie się, zmiana pozycji dużo lepiej wpływa na core. Dobra, i lecimy sobie z ćwiczeniem, kolejną aktywacją tego core'a. Ręce trzymamy przed siebie i idziemy do boku, napinając cały czas mocno core. Tyle je się da. Przytrzymujemy i powoli wracamy. I tutaj jest jakby praca sekundowa. Tutaj nie robimy na ilość powtórzeń, tylko na ilość sekund wykonanej pracy. I druga strona. I idziemy. Monster walk. Tylko bez napinania tyłka. Przyszła pora na kolejny posiłek i lecimy sobie z przygotowaniem makaronu z rybką oraz warzywami. Makaron oczywiście wstawiam do garneczka, gotuję wodę. Następnie przechodzę do robienia ryby. Będzie to ryba mrożona, robię ją w piekarniku. Psikam troszeczkę sprayem, żeby ta ryba się nie przypiekła do szkła. Następnie daję całą główkę czosnku i sobie to wszystko pomieszałem, wstawiłem do piekarnika i robiłem, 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 aż wam w końcu finalnie ten posiłek taką się prezentuje. Porządna porcja makaronu, mamy rybkę, mamy paprykę, jest zbilansowanie, jest fajnie, oczywiście szklana wody do popicia. Taki posiłeczek wjeżdża, tylko nie mam jeszcze sztućców, więc idę po widelec. Cenowo ten posiłek wyszedł 11,50, czyli nieźle, nieźle, troszeczkę ponad dyszkę. Te posiłki oscylują podobne ceny. W ogóle jak na dietę takiego, wiesz, aktora, który podejrzewam, że ma siano, to on je naprawdę tak dosyć budżetowo, więc fajnie. 570 kalorii ponad. Mamy tutaj ponad 50 gramów białka, ponad 5 gramów tłuszczu oraz około 83 gramów węglowodanów. Jest ciekawie, jest ciekawie, szklana woda jeszcze raz. Ta ryba jest zjadliwa, bez soli, może być ciężko, ale próbujemy. Nawet wyszła i czuć czosnek. Bardzo dobra. Na sucho tak się ciężko go wciąga. Pora na ostatni posiłek w tym jakże emocjonującym dniu. Już ci czytam makrosy, co my tu mamy. Mamy warzywa, mamy ziemniaki, jako warzywa mamy marchewkę i mamy stek, który zrobił się naprawdę malutki. Był naprawdę duży, a teraz zrobił się taki, no jeden z mniejszych. 600 kalorii, prawie 60 gramów białka, niecałe 10 tłuszczu i 76 węglowodanów około. Makro końcowego dnia to jest ponad 2000 kalorii. Oglądaj do końca, bo będzie podsumowanie odcinka. Tego steka z reguły robię albo na tym opiekaczu z tyłu, albo na patelni. A teraz testuję przepis z piekarnika i przepis jest prosty, ponieważ go na patelni najpierw z każdej strony zamknąłem i później do piekarnika bodajże 35 minut. 220 stopni próbujemy.
Ale wyszedł delikatny, pyszny, ja nie mogę. Jednak przepis piekarnika robi robotę. Dałem czosnek i dałem tymianek. Bez soli, bez pieprzu, ale tak jest smaczny, więc to jest naprawdę kozak. Ale ten stek naprawdę wyszedł bardzo dobry. Ale też ta polędwica jest według mnie mega spoko, więc dwa w jednym. Dobre przyrządzenie i dobre mięso. A tu mamy pyrki, też zrobione w piekarniku. Około 45, nawet 50 minut się robiły, bo to dosyć grubo je pokroiłem. Pyrki dobre. Ogólnie chyba najsmaczniejszy posiłek z tych wszystkich. Podsumowując odcinek, mamy ponad 2200 kalorii, blisko 190 gramów białka, ponad 300 węgli oraz troszeczkę ponad 30 gramów tłuszczu. Na całą dietę wydałem około 80 zł, czyli patrząc na inne dni jedzenia, aż tak dużo pieniędzy nie wydaliśmy. Jak widzisz, nie ma ze mną Michała z Dietetyki na luzie dzisiaj. Żartowałem, jest. <laughs> Tutaj. Dobra, więc dzisiaj robimy podsumowanie troszeczkę w innym stylu, ponieważ widzimy się na połączeniu telefonicznym, ale przedstawiłem Michałowi pokrótce, jak wyglądała dieta.
Okej, na pierwszy rzut oka dieta prezentuje się całkiem fajnie, a mam tutaj dwa podstawowe błędy, które dyskwalifikują ją na starcie, czyli przede wszystkim za mało sodu, prawdopodobnie on też nie dosalał, co może stwarzać właśnie problem tego rodzaju, że będziemy mieć po prostu za mało sodu w diecie, który jest niezbędnym składnikiem mineralnym i jego podaż powinna wynosić 1500 mg dla osoby dorosłej. Tym bardziej, jeżeli ktoś jest aktywny fizycznie, tym bardziej powinien zadbać o tą podaż sodu, z uwagi na to właśnie, że rośnie ryzyko hiponatremii, a to może powodować spadek samopoczucia, no i też spadek performance'u. Także to jest pierwsza rzecz, którą trzeba było poprawić. No i dwa, podliczyliśmy sobie podaż tłuszczów, ona wypada dosyć nisko. Mieliśmy tylko 14% kilokalorii pochodzących z tłuszczów. No i warto tutaj wspomnieć, że rekomendacje zalecają takie widełki 20, 35, niektóre dla sportowców 15. Pamiętajmy też, że to prawdopodobnie jest krótki okres, w którym on redukował masę ciała, szykował się do roli, więc wówczas ta podaż tłuszczów może być okresowo troszkę mniejsza, ale długoterminowo oczywiście chcemy, żeby ta dieta była zbilansowana, żeby dostarczała też właśnie odpowiedniej ilości witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, no żeby ona była jak najbardziej pełnowartościowa.
Cały czas Ci przypominam, że razem z Michałem z Dietetyki na Luzie możemy się Tobą zaopiekować, jeżeli chodzi o opiekę dietetyczną oraz treningową. Wbijaj do nas do IIFYM Team, teraz zbliża się taka pora, gdzie każdy będzie patrzył, żeby zrobić jak najlepszą formę do lata i z nami możesz to zrobić. Razem z Michałem zapraszamy Cię serdecznie, wbijaj na ifym-team.pl. No i mogę Ci już zaspoilerować, jaki będzie kolejny odcinek serii Jem i Trenuję Jak, a będzie to dzień jedzenia i treningu jak Shaquille O'Neal. Będzie potężna ilość kalorii, wyjdziemy sobie na boisko, zagrać sobie w koszykówkę. Oczekuj, bo będzie naprawdę gruby materiał i koniecznie dawaj znać, jako kto robić kolejny dzień. Mam nadzieję, że dasz jakieś takie bardzo fajne wyzwanie, gdzie będę się naprawdę musiał postarać, żeby to odtworzyć, bo pamiętaj, że z twoich propozycji biorę kolejne pomysły do odcinków. Zrób tutaj dobrą aktywność, będzie mi mega miło i będę wiedział, że lubicie tą serię. Tak więc do zobaczenia wkrótce na kolejnym odcinku.